Bóle stawów są dolegliwością, która często może być uciążliwa. Zdarza się, że utrudniają one codzienne funkcjonowanie. Codzienna dieta może mieć duży wpływ na odczuwany dyskomfort. W tym filmie dowiesz się, co warto jeść, a czego unikać. Zła dieta może powodować ból stawów. Ból stawów może być spowodowany niewłaściwą dietą. Wyeliminowanie pewnych produktów może przynieść znaczącą poprawę. Zanim zaczniemy podejrzewać choroby przewlekłe lub stany zwyrodnieniowe, najpierw sprawdźmy, czy powodem bólu stawów nie jest to, co jemy. Produkty, które szkodzą stawom, mogą prowadzić do rozwoju objawów m.in. dny moczanowej, zapalenia stawów albo problemów z kręgosłupem. Odpowiednio skomponowana dieta może sprzyjać zniwelowaniu sztywności stawów. Pozwala na zmniejszenie bólu i opuchlizny. Jeśli borykamy się z chorobami stawów, dobrze jest wzbogacić dietę o produkty pełnoziarniste, zieloną herbatę, cebulę, pory, cukinię, sałatę, czerwone owoce, marchewkę, jabłka, banany i winogrona oraz owies. Które z produktów należy wykluczyć z diety? Choć produktów szkodzących stawom jest sporo, niekoniecznie ze wszystkich trzeba zrezygnować. Sprawdź, którego nie toleruje Twój organizm i wyeliminuj z diety. Biała mąka szkodzi na wielu płaszczyznach, a jedną z nich są stawy. Ponadto zawarty w niej gluten bywa przyczyną nadwrażliwości i zaburzeń trawienia. Wyroby pełnoziarniste dla stawów są znacznie bardziej bezpieczne. Niektórzy sugerują również konieczność wyeliminowania jajek. Kwas arachidonowy obecny w żółtku może przyczyniać się do intensyfikowania stanów zapalnych. Rezygnacja z kawy może również sprzyjać poprawie stanu stawów. Podobny wpływ ma herbata, czekolada i napoje typu cola. Nie są one zbyt korzystne dla zdrowia na żadnej płaszczyźnie. Sugeruje się, że przyczyną bólu stawów mogą być ziemniaki i bataty, a także pomidory, bakłażany i papryka. Jeśli spożywasz ich szczególnie dużo, być może właśnie w nich tkwi problem. Zawarta w nich solanina to alkaloid powodujący odkładanie wapnia w tkankach miękkich. Zwapnienie stawów zapalnych przedłuża leczenie i może powodować bolesność. Spróbuj zamienić składniki diety na inne. Ziemniaki zastąp ryżem, pomidory świeżym ogórkiem. Dna moczanowa i odkładanie się kwasu moczowego w stawach i tkankach miękkich stopy mogą być powodowane nadmiarem puryn w spożywanym menu. Sugerowana jest również rezygnacja z cytrusów. Reumatyczne bóle rąk powodują z kolei podroby, kostki rosołowe i inne produkty instant, a także wędzone ryby i mięsa, grzyby, szparagi, bób, szpinak, groch, ciecierzyca, zielony groszek, suszone owoce, a także piwo. Poleca się również rezygnację z oleju, optymalna będzie oliwa i suplementacja kwasami omega-3. Nabiał również nie jest sprzymierzeńcem w walce o zdrowe stawy. Spróbuj zrezygnować z mleka i jego przetworów oraz sprawdź, czy twoje stawy odczują ulgę.
Mleko, jogurty, masła, margaryny, miksy, a także desery i lody powinny zniknąć z menu przynajmniej na jakiś czas. Kazeina zawarta w nabiale może przyczyniać się do nasilenia dolegliwości bólowych i stanów zapalnych. Możesz wybrać np. mleko sojowe, migdałowe czy ryżowe.